Widzimy wszystkich tych biblijnych bohaterów, którzy poszczą i możemy się zastanawiać, czy post jest jeszcze aktualny dzisiaj? Niektórzy nawet powiedzą, że w księdze Izajasza 58 jest mowa o prawdziwym poście. Więc wystarczy być uczciwym, płacić podatki, dawać trochę jedzenia biednym, zajmować się niesprawiedliwościami i już nie trzeba pościć. A jednak Jezus nie mówi, nie musicie już pościć. Nie mówi, przestańcie pościć jak faryzeusze albo jak uczniowie Jana. Mówi, kiedy pościsz, a nawet powie, że jego uczniowie, gdy wstąpi do nieba, będą pościć. Zostanie zapytany, ale dlaczego twoi uczniowie nie poszczą, Jezu? Mówi, nie, ale teraz na razie to nie jest odpowiedni moment, jestem z nimi, ale kiedy odejdę, wtedy będą pościć. Jezus jeszcze nie wrócił, wciąż jest w niebie, czekamy na Jego powrót, a więc powinniśmy pościć. Teraz, jeśli nie rozumiemy wartości i znaczenia postu, możemy uznać to za przykry obowiązek, coś, co nie ma sensu, ale mimo to powinniśmy pościć z wiarą.